Jeżeli lubicie nietuzinkowe pecety, to dobrze trafiliście, bo dzisiaj zajmiemy się budową ekstremalnie ciekawego komputera. A że kolorystyka za mną jest zielona, to wiadomo, że motorem napędowym będzie partner dzisiejszego odcinka, czyli K F A dwa wraz z tą kartą graficzną. Jest to GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super X Gamer One Click O C. A sama karta jest świeżutka i jeszcze nie rozpakowana, więc rzućmy okiem na to, jak wygląda w środku. Naprawdę przecudowna. Już na starcie podoba mi się fakt tej takiej mechowej stylistyki, no i jeszcze wentylatory, które są przezroczyste, więc podejrzewam, że one będą rozświetlać się R G B. No i skoro główny komponent już znamy, to możemy przejść do dalszej zabawy, bo wspomniałem przecież o ciekawym komputerze i faktycznie ta karta graficzna wyląduje w niesamowitej moim zdaniem obudowie pod kątem designu, no a żeby można było wykorzystać jej pełną moc, to podepniemy komputer do wyjątkowego monitora, który znajduje się w tym gigantycznym pudełku za mną i myślę, że spokojnie ten monitor pozwoli nam wykorzystać pełen potencjał D L S S. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda gamingowa uczta z uruchomionym ray tracingiem, to zostańcie ze mną do końca, a my teraz zabierzmy się za budowę peceta. Zacznijmy może od tego, co będzie stanowić bazę do umieszczenia poszczególnych komponentów, czyli płyty głównej w formacie Mini T X. Jest to Asus R O G Strix B siedemset sześćdziesiąt i Gaming Wi-Fi. Mój egzemplarz ma jedną wadę, mianowicie brak osłonki na dyskiem dwa, bo zamówiłem outlet, ale myślę, że nie będzie to specjalnie przeszkadzać. Pamięć RAM pozbawiona R G B, ale za to szybka. Kingston Fury D D R pięć C L trzydzieści sześć trzydzieści osiem trzydzieści osiem o taktowaniu sześciu tysięcy megaherców. Nośnik danych bez zaskoczeń, mianowicie jest to P N Y Accelerate, z którego już wielokrotnie korzystałem i po prostu jako dysk do gamingu się sprawdza. No i sam procesor. Postawiłem na i pięć trzynastej generacji, czyli trzynaście tysięcy sześćset K, czternaście rdzeni, sześć P, osiem E, no i jednocześnie mamy dwadzieścia wątków. I to tak naprawdę wszystko, mówiąc o wybranych komponentach. Tyle, że część z Was pewnie zauważyła, że nie ma chłodzenia, nie ma zasilacza i nie ma obudowy. Tak się składa, że wszystko znajduje się tutaj. I tak właśnie przechodzimy do bohatera numer dwa dzisiejszego odcinka. Oto obudowa Cooler Master ncore sto Max. To dosyć świeży, ale kosztowny case od Cooler Mastera, bo aktualnie jego ceny wahają się w okolicach tysiąca dziewięciuset złotych. Jak w przypadku tej obudowy rzucicie sobie okiem na specyfikację oraz obrazek poglądowy, no to mamy tutaj zintegrowany zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów, no i jeszcze chłodzenie wodne sto dwadzieścia milimetrów. No ale żeby przekonać się, jak to wszystko będzie wyglądać w rzeczywistości, to pora zabrać się za składanie. Obudowa z pewnością już teraz w pudełku wygląda mega ciekawie i pewnie duża część z Was chciałaby zobaczyć, jak ona się prezentuje w rzeczywistości, kiedy ją wypakujemy, ale zanim to zrobimy, to może warto by było po prostu narzucić wszystkie podzespoły na płytę główną, a dopiero później przejdziemy do komponowania tego w naszym case'ie.
Płyta główna na swoje miejsce. Otwieramy socket i na odpowiednie miejsce, zgodnie z wszystkimi punktami kluczowymi, umieszczamy procesor. I procesor założony. Kolejny jest RAM, mamy tutaj płytę I T X, więc dwa sloty. Odblokowujemy je. Kość numer jeden, kość numer dwa. Zaskoczyła. RAM umieszczony. No i na koniec dysk, który umieścimy sobie w tym miejscu. Tutaj w ogóle powinna być jeszcze dodatkowa osłonka, którą należałoby odkręcić, ale skoro jej nie ma, to po prostu wkładamy nasz nośnik, domykamy i dysk jest na swoim miejscu. I płyta w tym momencie jest tak naprawdę uzbrojona. Pozostaje nam podopinać wszystkie przewody, kabelki, no i założyć chłodzenie, ale to zrobimy po rozpakowaniu obudowy. Swoją drogą tematy typu I T X nadal mnie fascynują. Co prawda swojego biało-czerwonego maluszka niestety musiałem się pozbyć z różnych przyczyn, ale generalnie to jest temat, który na pewno jeszcze nie raz na tym kanale zbudujemy. Obudowę już tutaj widać, ale zanim przejdziemy do niej, to rzućmy okiem na boksa z akcesoriami. Mamy panel, tutaj jakieś tematy związane z mocowaniem chłodzenia, jest też pasta, jakieś przewody, no i tutaj przewód zasilający. Powiem Wam, że to jest chyba jedna z ładniejszych obudów, jakie kiedykolwiek widziałem. Tutaj mamy porty, dwa razy U S B klasyczne typu A, jest jedno U S B typu C, jest też combo jack, no i tutaj chyba jest włącznik. Ależ to wygląda. Proces składania komputera w tej obudowie może być na pewno dosyć ciekawy. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj zintegrowany zasilacz i zintegrowane chłodzenie, które znajduje się na górze. Generalnie sama obudowa, jak widzicie, jest pionowa. Kolorystyka brązowa też moim zdaniem była strzałem w dziesiątkę. Jestem w sumie ciekaw, jak prezentuje się ona również w środku. Calusieńki panel jest pokryty otworami, jeden i drugi. Mamy tutaj również filtrowanie. No i pamiętajmy, że jest to obudowa typu micro I T X, a to oznacza, że wewnątrz będzie mimo wszystko troszkę cieplej, więc te otwory się przydadzą, żeby temperaturę oddać na zewnątrz. No to co, skoro obudowa rozpakowana, to teraz umieśćmy tutaj płytę główną, no i kartę graficzną K F A dwa, a później zobaczymy, jak będzie prezentować się wydajność takiego zestawu, no i przy okazji temperatury. I tak jak wspomniałem, jeszcze rzucimy sobie okiem na całość w kompozycji z ogromnym monitorem. Paradoksalnie budowa komputera w nCore może wcale nie być taka trudna, jak się wydaje. No bo przewody mamy już ułożone, pompę zamontowaną, wentylatory również, więc nie pozostaje nam nic innego, jak wrzucić tutaj komponenty, zamknąć całość, podpiąć zasilanie i to wszystko. Płyta główna ma lecieć w tą stronę. No i proszę, wpasowała się idealnie, więc cztery śrubki i temat mamy załatwiony. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Teraz chwilę należy poświęcić chłodzeniu. Mocowania przykręcamy do pompy. Udało się założyć chłodzenie, udało się podpiąć również panel przedni, audio, wszelakie wentylatory i naprawdę się przy tym nie zmęczyłem. Aktualnie pozostała nam wyłącznie karta graficzna. Tak więc wykręcamy dwa śledzie. Ok, teraz delikatnie.
I siedzi. Karta graficzna siedzi z delikatnym zapasem, ale się zmieściła, a to jednocześnie oznacza, że komputer jest zbudowany, więc pora go odpalić i <laughs> zobaczyć, jak będzie działał. Ale tak jak mówiłem, nie będziemy testować go w jakichś standardowych warunkach, dlatego też przebudowałem swoje stanowisko i za mną znajduje się prawdziwie potężny monitor. Konkretnie jest to monitor A O C w kolaboracji z Porsche Design, który ma czterdzieści dziewięć cali, jest to model P D czterdzieści dziewięć, a jego rozdzielczość to pięć tysięcy sto dwadzieścia na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, więc ten komputer będzie miał nie lada wyzwanie przed sobą. Generalnie modyfikacja całego setupu trochę trwała, ale jak widzicie, nawet jeżeli monitor jest ogromny, to wciąż w tym miejscu znalazło się miejsce na nasz komputer. Przed chwilą na monitorze uruchomiłem sobie gameplay z Cyberpunka, który w tym momencie widzicie i powiem Wam, że wygląda to niesamowicie dobrze. Nie mogę się doczekać, aż zagram na tym sprzęcie, ale zanim przejdziemy do tych kilku wymagających gier, pomówmy o samej głównej bohaterce dzisiejszego odcinka. Jak wiecie, jest to karta graficzna K F A dwa nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super X Gamer One Click O C, wyposażona w dwanaście gigabajtów pamięci G D D R sześć. Właśnie na niej odpalimy dzisiaj kilka solidnych pozycji, wykorzystując Ray Tracing. Jeżeli nie wiecie nadal, czym jest ta technologia, to odnosi się ona do śledzenia promieni w czasie rzeczywistym, co odbija się na znacznie lepszej pracy cieni i jakości oświetlenia w grach, aniżeli podczas klasycznej rasteryzacji. I Cyberpunk, który leci sobie w tym momencie obok mnie, jest jednym z dwóch sztandarowych przykładów, obok Alana Wake'a, które wykorzystują właśnie tą technologię, ale oczywiście tytułów jest znacznie, ale to znacznie więcej. Mówiąc o ray tracingu, warto też wspomnieć, że jest on dosyć wymagający, więc z perspektywy gracza powinno nam zależeć na obecności jeszcze jednej technologii, mianowicie D L S S. Jest to opcja przeznaczona właśnie dla karty ze stajni zielonych, która jest dostępna od dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie mieliśmy wersję jeden zero, w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego dostaliśmy już wersję jeden dziewięć, a w kwietniu dwa tysiące dwudziestego wskoczyła wersja dwa zero. Ale skoro w tym komputerze mamy już kartę graficzną z serii cztery tysiące, to możemy wykorzystać D L S S trzy i pół, który oferuje nam kilka opcji, mianowicie Path Tracing, czyli śledzenie promieni, no i jeszcze jedną rzecz, mianowicie Frame Generator, czyli generator klatek. Mówiąc o path tracingu, jest to technika, która pozwala śledzić nie tylko promienie, ale także całe ścieżki, dzięki czemu wrażenia związane z oświetleniem robią jeszcze większe wrażenie, są bardziej realistyczne, no i pełniejsze. Z kolei zaczepiając o generator klatek, musimy przede wszystkim wspomnieć o D L S S. Deep Learning Super Sampling generalnie działa jako skalowanie obrazu z niższej rozdzielczości do obrazka docelowego na naszym ekranie, co zapewnia wzrost płynności rozgrywki. Stąd w grach mamy różne tryby, z których korzystamy, przykładowo skalowanie z siedemset dwadzieścia p czy tysiąc osiemdziesiąt do wyższej rozdzielczości. Z kolei mówiąc o generatorze klatek, działa on jako uzupełnienie klatek o ramki pośrednie przy udziale A I, co z kolei przekłada się na zwiększenie właśnie F P S-ów w grach. I właśnie połączenie tych dwóch technik, czyli D L S S oraz Frame Generator, będzie moim zdaniem idealnym rozwiązaniem w sytuacji, gdzie nasz komputer będzie musiał zmierzyć się z ogromną rozdzielczością naszego monitora.
Nasze testy rozpoczynamy od Cyberpunka, który średnio na ustawieniach Ray Tracing Ultra, mówiąc o presecie bez D L S S czy Frame Generator, osiąga dwadzieścia jeden klatek średnio, a maksymalnie dwadzieścia sześć. Uruchomienie tego samego benchmarka na ogromnej rozdzielczości przy udziale D L S S w trybie zbalansowanym i generatora klatek pozwala nam przejść na poziom siedemdziesięciu sześciu klatek średnio, no i maksymalnie nawet osiemdziesięciu siedmiu. Diablo cztery pojawia się w dzisiejszym zestawieniu ze względu na to, że nie tak dawno gra dostała wsparcie dla Ray Tracingu, więc zobaczmy, jak diabełek radzi sobie na ogromnej rozdzielczości. Tutaj na starcie brak jakichkolwiek dodatkowych technologii poza Ray Tracingiem, no i średnio czterdzieści jeden klatek, a maksymalnie pięćdziesiąt siedem. W hack and slashu wypadałoby mieć trochę więcej płynności, dlatego też ponownie dokładam super rozdzielczość w formie Nvidia D L S S w trybie zrównoważonym, no i generator klatek, a wartości są podwojone, osiemdziesiąt sześć klatek średnio i sto sześć maksymalnie. Bardzo wymagający w testach okazał się być Fortnite, ale nie w trybie kompetytywnym, a jako Lego. Otóż postanowiłem tutaj uruchomić ustawienia maksymalne, uruchomić również Ray Tracing, no i wyzbyć się D L S S. No i tutaj niespodzianka, tytuł jest w zasadzie niegrywalny, bo mamy okolice czterech klatek średnio, no i czterech klatek maksymalnie. Dlatego też zszedłem z domyślnego układu jakości z epickiej na wysoką, a następnie uruchomiłem Nvidia D L S S w trybie zbalansowanym, wciąż wykorzystując Ray Tracing. I tutaj problemy jak ręką odjął, średnio siedemdziesiąt dwie klatki, a maksymalnie nawet osiemdziesiąt trzy. Natomiast wypada przejść na tryb kompetytywny, zarówno ustawienie najniższe, jak i D L S S. Efekt dwieście sześćdziesiąt sześć klatek średnio i trzysta osiemnaście maksymalnie. Szczerze mówiąc, takie wyniki przy takiej rozdzielczości sprawiają, że gra się ultra przyjemnie, nawet mając na uwadze, że taki obszar może nas rozpraszać. Ostatecznie pokusiłem się o Dragon's Dogma dwa, która na takiej rozdzielczości, na ustawieniach wysokich, bez uruchomionego D L S S-a z Ray Tracingiem osiągnęła siedemdziesiąt pięć klatek średnio i maksymalnie osiemdziesiąt. Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że optymalizacja w tej grze poszła do przodu, ale jeżeli chcemy wciąż cieszyć się grą fabularną, ale w wyższej ilości klatek, no to wtedy tryb zbalansowany D L S S, no i średnio osiemdziesiąt pięć klatek, a maksymalnie nawet sto jeden. Jakie są efekty naszego dzisiejszego setupu, każdy z Was mógł zobaczyć i trzeba przyznać, no wizualnie to wszystko prezentowało się pięknie, mówiąc zarówno o wykorzystaniu technologii Nvidia, jak Ray Tracing czy D L S S, ale również wspominając o tych konkretnych warunkach, gdzie dostajemy ogromny monitor, no i przy okazji piękny komputer, który stoi tuż obok. Ale mówiąc już stricte o grach, przede wszystkim bardzo pozytywne zaskoczenie w postaci Cyberpunka, bo nie spodziewałem się, że będzie on sobie na tyle przyjemnie radził przy tak dużej rozdzielczości. Z drugiej strony mamy na przykład cztery F P S w Fortnite, w Lego, gdzie gra wydawałoby się nie jest aż tak wymagająca. Tymczasem nastawy wysokie, do tego ray tracing, no i mamy przepis na to, żeby zacząć bawić się D L S S-em. Wówczas rzeczywiście te klatki można było unormować, natomiast kiedy przechodzimy już do zabawy kompetytywnej w Fortnite, no to wiadomo, że wszystko śmiga tak jak powinno, bo wówczas ustawiamy detale na poziomie niskim. No i jest jeszcze to Diablo cztery. Diablo cztery, które pojawiło się w dzisiejszym zestawieniu ze względu na obecny ray tracing, który nie tak dawno został dodany. Rzeczywiście gra zyskuje wizualnie, ale też ewidentnie mamy spadki wydajności.
które naturalnie można poprawić poprzez wykorzystanie D L S S. Generalnie Diablo cztery też dosyć dziwnie zachowywało się na tym monitorze. Niezależnie od tego, jaką rozdzielczość wybrałem w formacie ultrawide, to zawsze mi się te dwa czarne pasy po bokach pojawiały. Być może pojawiła się jakaś kolizja z tym konkretnym monitorem. Nie jest to w każdym razie istotne. Grunt, że przy udziale D L S S rzeczywiście diabełka udało się bardzo mocno upłynnić. Od szczegółu, jakim jest D L S S, przejdę w tym momencie do ogółu, czyli do karty graficznej, która jak widzicie jest podświetlona na niebiesko w komputerze. I tutaj przede wszystkim duża pochwała za to, że ta karta graficzna naprawdę daje radę. Nie ma absolutnie żadnych problemów z wymagającymi grami, a co ciekawe, pojawia się również aplikacja, która nazywa się Extreme Tuner. I po pierwsze mamy oczywiście dostęp do różnego rodzaju opcji z komputera, natomiast jeżeli zeskanujemy przykładowo kod Q R, no to można zarządzać całością z pozycji naszego smartfona i dzięki temu, jeżeli tylko zajdzie taka potrzeba, no to w locie możemy zająć się poszczególnymi parametrami oraz właśnie kolorystyką i wybrać spośród mnóstwa efektów. To jest dosyć fajny bajer, ciekawa sprawa i wydaje mi się, że nigdy wcześniej z taką apką mobilną do karty graficznej się nie spotkałem, a może się spotkałem, ale nie pamiętam. No ale wydaje mi się, że nie. Generalnie K F A dwa coś takiego oferuje, więc zawsze jeżeli tylko macie smartfona pod ręką, możecie sobie przykładowo zmienić estetykę waszego komputera na czerwoną, jeżeli zajdzie taka potrzeba i dopasować ją do rozgrywki w Dooma, w Quake'a albo w Diablo. No, odbijając już trochę od karty graficznej i skupiając się na samym setupie, który znajduje się poniekąd za mną, powiem Wam szczerze, że przede wszystkim budowa w nCore była dla mnie czystą przyjemnością i chyba jestem w stanie powiedzieć to pierwszy raz od czasów, kiedy zacząłem bawić się I T X-ami. Rzeczywiście w tej obudowie wszystko jest zaplanowane tak, jak powinno i modyfikacja tego sprzętu nie stanowiła dla mnie jakiegoś większego problemu, a rzeczywiście trzeba było troszkę modyfikować. No a co w samej obudowie jest zaskakujące, jak mogliście zobaczyć na benchmarkach, zarówno karta graficzna, jak i procesor, którym jest i pięć trzynaście tysięcy sześćset K, utrzymują naprawdę bardzo fajne temperatury. Owszem, ta obudowa troszkę bardziej szumi niż się spodziewałem, ale z drugiej strony jest to dosyć naturalny proces, biorąc pod uwagę, że mówimy o małej obudowie, ale jednocześnie te temperatury są zachwycające, zaskakująco dobre jak na ten format urządzenia. Także finalizując dzisiejszy film, z mojej strony były to przede wszystkim fantastyczne doświadczenia, bo wcześniej miałem okazję dłużej korzystać z tak ogromnego monitora. Poza tym były to fantastyczne doświadczenia związane z wydajnością tej karty graficznej, z którą za chwilę będę musiał się żegnać, bo leci w dalsze testy. No i były to też, jak żeby inaczej, fantastyczne doświadczenia, mówiąc o budowie komputera w formacie mini I T X. Naprawdę trzy fantastyczne rzeczy za jednym zamachem. Także co, ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam pięknie za uwagę, no i oczywiście czekam na Wasze komentarze dotyczące przede wszystkim tej oto karty graficznej nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super od K F A dwa. Poza tym dajcie znać, czy korzystacie z monitorów ultrawide, no i co sądzicie o budowie nCore, w której to wszystko dzisiaj zostało zmotane. Nie mogę się doczekać, aż poczytam Wasze opinie. Ja natomiast żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie, cześć!